Pszczoły. Większość z nas kojarzy je wyłącznie ze słodkim miodem i wędrowaniem z kwiatu na kwiat w poszukiwaniu nektaru i pyłku. Te niepozorne stworzenia mają jednak do zaoferowania o wiele więcej, a ich codzienna ciężka praca służy nie tylko im samym, ale również nam i całej przyrodzie. Jak zatem wygląda życie takiej pszczelej rodziny? Jaką rolę odgrywa ona w środowisku naturalnym i co łączy te pracowite owady z ludźmi? Żeby odpowiedzieć sobie na te i inne pytania, udamy się dziś do gospodarstwa pasiecznego Sądecki Bartnik. Zapraszam. Obecnie mówiąc o pszczołach, rysuje nam się przed oczami obraz właśnie takiej malowniczej pasieki, ale przecież nie zawsze tak to wyglądało, prawda?
Początkowo pszczoły mieszkały w naturalnych dziuplach drzew, lipy, grabów, sosien, dębów, ale pierwotny człowiek poszedł za śladami niedźwiedzia, wdrapując się na drzewo za pomocą prymitywnych narzędzi, wyrywał plastry z miodem, z młodymi larwami i ciągle pszczoły umierały. Z czasem człowiek uznał, że należy zaprzestać takich praktyk, że można dać szansę pszczołom, żeby mogły przeżyć. I zostawił kawałek plastra. Gdy wrócił po jakimś czasie, zobaczył, że pszczoły przeżyły, zbudowały nowy plaster. I dało to początek tak jakby bartnictwa, gdzie bartnicy zaczęli pomagać pszczołom. Wychodzili na bardzo wysokie drzewa za pomocą leziwa, którym się obwiązywali i dziali barcie, czyli wycinali otwory w pniu. Początkowo pszczoły nie chciały wejść do takiego plastra. To zwabiano je zapachem woszczyzny albo zapachem wody z wosku pszczelego, żeby ich czymś zwabić. Niedźwiedź niszczył gniazda pszczele, dlatego wymyślono różne pułapki na niedźwiedzia. Odenek, drewniana obrącz od spodu była nabita ostrymi gwoźdźmi. Gdy niedźwiedź wychodził, kaleczył się w głowę, nie mógł przedostać się do gniazda. Samobitnia, taka jakby maczuga, gdy niedźwiedź wychodził, odpychał łapką, czy mocniej odepchnął, mocniej dostawał, czyli sam siebie bił. Kolebka, gdy niedźwiedź wyszedł na taką jakby huśtawkę, pod jego ciężarem odpinała się gałąź, niedźwiedź wisi w powietrzu, bartnik chciał go upolować, ale gdy niedźwiedź odważył się skoczyć, nabijał się na ostre pale. Wówczas mieli skórę, mięso i uratowane pszczoły. I w dziewiętnastym wieku dochodzi do upadku bartnictwa, gdzie zaczęto wycinać lasy dla przemysłu pod uprawę i bartnikom było żal pszczół. Wpadli na pomysł, aby odciąć kawałek pnia. To serce z pszczołami zabierano, ustawiano blisko swoich zagród i to nazwano kłodami. Czyli kłoda to jest kawałek barci, w której kiedyś mieszkały pszczoły w lesie.
Czyli można uznać, że taka kłoda jest swego rodzaju prekursorem dzisiejszego ula, tak?
Dokładnie. Tu mamy kłody leżaki, oryginał z dziewiętnastego wieku wpisany do rejestru zabytków, albo też są stojaki właśnie pod tym daszkiem, pod ostrzeżkiem.
Były też piękne kłody figuralne, przedstawiały postacie ludzkie lub zwierząt. Mamy patrona pszczelarzy świętego Ambrożego, Emilię Plater, prawdopodobnie jej rany podczas powstania były leczone miodem propolisem, szlachcic, który pobierał podatek, czyli tą daninę od bartników.
Praca przy takiej barci musiała być strasznie uciążliwa. Chyba to skłoniło też bartników do przeniesienia e, kłód pod swoje domy.
Tak, to był jeden też z powodów, dla których zaczęto robić takie pasieki przydomowe, czyli między innymi znoszono kłody y, z, ucinane z kawałków barci, przynoszono blisko swoich zagród, bo praca była łatwiejsza na ziemi niż wychodzenie na wysokie drzewa, nie, już nie trzeba było tak zabezpieczać przed dziką zwierzyną.
Mhm.
Ale też bartnik, który szedł do lasu, do swoich barci, musiał zostawiać rodziny nawet na kilka tygodni i często przebywał tam w samotności, sam zdany na siebie. Także dlatego też te pasieki pojawiały się blisko zagród, ale dalej pszczoły tam budowały dzikie plasy, czyli bez pomocy, bez ingerencji człowieka.
Mhm.
Wielkim odkrywcą był ksiądz Jan Dzierżon, który wymyślił, wprowadził snozy, czyli takie listwy, do których pszczoły mogły dobudować dziki plaster. I można było do takiego ula już zaglądnąć, obserwować, jak pracuje, jak zachowuje się taka rodzina.
Czyli była to taka prymitywna ramka.
Jeszcze nie ramka, dopiero to była sama snoza.
Jeszcze nie? A okej.
Sama snoza, czyli listeweczka i do tego był dobudowany dziki plaster. Ramkę pierwszą na świecie, ul ramowy, wymyślił Szwajcar, człowiek ociemniały. I tutaj mamy taki właśnie ul, zwany ulem książkowym. Miał takiego swojego przyjaciela, który mu pomagał i wspólnie razem zbudowali pierwszy ul ramowy na świecie. Tu jest na podstawie pierwszego ula ramowego na świecie, gdzie można było już obserwować pszczoły. Jakby zbiór książek ustawionych na półce.
No tak.
Ul książkowy. Ul Witwickiego w kształcie dzwonu. Witwicki znowu zapoczątkował ule rozbieralne, już na korpusy.
Mhm.
Ksiądz Jan Dzierżon zasłynął również z tego, że odkrył partenogenezę, czyli dzieworództwo, to znaczy, że z jaj niezapłodnionych zawsze rodzi się truteń.
Mhm.
Tutaj mamy też ul księdza Jana Dolinowskiego. Po bokach było na snozy, a na środku na dziką zabudowę. Ciekawy też ul Lewickiego, bardzo popularny. Gniazdo, czyli tutaj rodnia była ocieplana słomą. Była też latem taka izolacja, natomiast spiżarnia na miód była y, już nieocieplana, a pośrodku była krata odgrodowa, którą wymyślił Prokopowicz, aby oddzielić rodzinę od spiżarni na miód, czyli królowa nie mogła przejść do, tak, do, do miodni i złożyć na przykład tam jajeczek i wtedy był czysty miód do wirowania.
O. Nie mogła się przedostać, tak.
I tu już mamy takie też dziewiętnasty, dwudziesty wiek, bardziej współczesne ule, nierozbieralne, a z czasem właśnie doszło do tych uli, tak jak teraz mamy w pasiekach ule wielkopolskie, warszawskie poszerzone, warszawskie zwykłe. Zostało tak naprawdę cztery takie ule podstawowe, żeby były mm, podobne do siebie. Chodziło tutaj też o e, wielkość ramki w środku, bo każdy ul ma, każdy typ ula ma swoją jakby wielkość ramki i to też tym się różnią te ule właśnie w środku.
No tak.
Czyli w zależności jaki ul, taką musimy dopasować rameczkę później z węzłem w środku.
No tak, czyli można powiedzieć, że wśród tych pszczelich domów panuje dość spora różnorodność, ale gdyby tak wymienić jakieś podstawowe elementy, z których składa się każdy ul, które możemy znaleźć w każdym ulu.
Mhm. Tak w dzisiejszych czasach, jak mamy ule, to taki ul powinien się składać z dennicy, mhm. z korpusa, powałka i daszek.
Mhm.
Oczywiście w każdym korpusie y, muszą być rameczki, czasem dziesięć, czasem dwanaście, w zależności od wielkości takiego ula.
Ale to już w zależności od...
I każda ramka jest nawleczona drucikiem i wprawiona jest tam węza pszczela, którą pszczoły później odbudowują. Ulem, na który warto zwrócić uwagę, jest ul Niepodległości. Na trzy rodziny, bo było trzy rozbiory Polski. Taką ciekawostką jeszcze jest, że Piłsudski miał pszczoły i hodował je w swoich ogrodach. I dawniej nazywano to chodzeniem koło pszczół. I można powiedzieć, że on też chodził koło pszczół. I takie chodzenie koło pszczół kształtowało pozytywnie charakter człowieka. Uczyło takiej delikatności, cierpliwości. Człowiek inaczej patrzył na otaczającą przyrodę.
Opowiedzieliśmy sobie nieco o tym, jak pszczelarstwo zmieniało się na przestrzeni lat. E, natomiast teraz znajdujemy się we współczesnej pasiece. To co, może zajrzyjmy do jednego z uli i sprawdźmy, co słychać u jego lokatorów.
Już otwieramy, czyli ściągamy daszek, dostajemy się do miodni, a poniżej mamy rodnię, czyli to miejsce, gdzie mamy matkę pszczelą, czerw, pierzgę, pyłek i poniżej takim zakończeniem to jest już dennica, czyli taka nasza piwnica.
Okej. Dobrze.
Dobrze.
Tu widzę, że pan ma jakiś specjalistyczny przyrząd, jakby pan mógł powiedzieć, do czego służy.
Tak jest, mamy podkurzacz, który służy do wytwarzania dymu i wtedy yy, mamy mniejsze ryzyko, że, nam, że nas pszczółkę, pszczółki urządlą, dlatego że jak one czują dym, to nabierają wtedy yy, trochę, trochę miodu, trochę nektaru i są bardziej ociężałe, także trudniej jest im nas urządlić.
Rozumiem. No dobrze, to omówmy sobie, kto w ogóle wchodzi w skład takiej pszczelej rodziny.
W ulu, w takim standardowym ulu mamy jedną matkę, mamy teraz w okresie letnim około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu tysięcy pszczół i dwa, trzy, pięć tysięcy trutni. Natomiast jakbyśmy porównali to z okresem takim zimowym, to wtedy w ulu nie mamy żadnych trutni, niestety, a mamy około dwanaście do piętnastu tysięcy pszczół robotnic.
Mhm.
Rozumiem, że każdemu z członków rodziny przypada jakiś, jakieś konkretne obowiązki, tak?
Zdecydowanie tak. Zaczynając tutaj od miodni, najpierw zobaczymy te najliczniejsze koleżanki, czyli, pszczo-, czyli pszczoły, które e, tutaj zagęszczają nektar, wytwarzają miód, zasklepiają, czyli zamykają ten gotowy już e, miód e, taką cieniutką warstwą wosku, który zabezpieczają przed łapaniem wilgoci.
Mhm.
Miód jest hydroskopijny, to jest tak samo jak byśmy mieli miód w kuchni, w słoiku. Dlaczego go zakręcamy? Żeby miód nie łapał z jednej strony z obcych zapachów, a z drugiej strony, żeby nie łapał wilgoci, bo wtedy z miodu się nam może zrobić miód pitny.
Za co jeszcze odpowiedzialne są robotnice?
Oprócz tego, że, że pszczoły wtedy zagęszczają ten nektar, to muszą go przynieść do ula. I oprócz tego, że przynoszą ten nektar, przynoszą wodę, która jest niezbędna do, do funkcjonowania rodziny pszczelej, zbierają pyłek kwiatowy, zbierają propolis, to wytwarzają wtedy pierzgę, wytwarzają mleczko pszczele, wypacają wosk.
Mhm.
Czyli tutaj otwieramy właśnie yy, rodnię. Jeszcze taka ciekawostka. Co tu mamy? Mamy kratę odgrodową, która jest między miodnią a rodnią, czyli oddziela nam miejsce, do którego może dojść matka.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że matka jest większa niż standardowa pszczoła i ona przez taką kratę odgrodową nie może przejść.
O, rozumiem. E, no, wspomniał pan tutaj o matce. Za co ona jest znowu odpowiedzialna?
Matka, e, najważniejszą jej funkcją jest to składanie e, jajeczek, czyli ze składania jaje, najpierw z jajeczko, larwa, później z tego wygryza się już e, młoda, nowa pszczółka.
A, rozumiem. No, z tego co słyszę, to kobiety chyba dominują tutaj w ulu. Czy są jacyś męscy przedstawiciele e, tutaj w tej pszczelej rodzinie?
Męscy przedstawiciele są, są w zdecydowanej mniejszości, dlatego tak jak już mówiliśmy, w lecie, w takim okresie jest to około dziewięćdziesiąt tysięcy pszczół i na to przypada maksymalnie około pięć tysięcy, pięć tysięcy trutni.
Trutnie, okej. A za, czy trutnie posiadają jakieś konkretne zadanie, czy one, że tak powiem, sobie po prostu przesiadują w tym ulu i zjadają to, co pszczoły przyniosły?
Trutnie w ulu jako tak fizycznie nie spełniają jakiejś bardzo istotnej funkcji, natomiast w całej biologii rodziny pszczelej dają przetrwanie tej rodzinie pszczelej, dlatego gdy już mamy młodą matkę pszczelą, która się musi, która musi się unasiennić, trutnie spotykają się z matkami w czasie lotów godowych i to jest najważniejsze zadanie trutni.
Mhm. Mhm. Tu chyba widzę trutnia, tak? Tutaj jest taki.
Tak jest. To jest, tu możemy zobaczyć, truteń jest większy niż taka standardowa, standardowa pszczoła. Ciekawostką jest to, że truteń nie ma żądła, także trutnia możemy bez żadnego ryzyka złapać.
O.
O, faktycznie. Wychodzi na to, że robotnice mają tutaj najwięcej na głowie w tej naszej pszczelej rodzinie. Jak daleko taka pszczoła jest w stanie polecieć w poszukiwaniu pyłku czy nektaru?
Przyjmuje się, że taki produkcyjny lot pszczeli to jest dwa do dwa i pół kilometra. One są w stanie dalej polecieć, ale wtedy zużywają za dużo energii, za dużo nektaru, żeby to był lot taki, z którego moglibyśmy się cieszyć później z owoców, z owoców tego lotu, jakim jest, jakim jest miód.
Rozumiem, tak intensywny tryb życia, jaki prowadzą właśnie robotnice, musi być strasznie wyczerpujący. Ile one właściwie żyją?
E, tak, one w lecie, to bardzo, bardzo dobrze to widzimy pomiędzy porównaniem, ile pszczoła żyje w lecie, ile w zimie. W lecie, ponieważ ona intensywnie pracuje, zbiera nektar, wytwarza mleczko pszczele, wypaca wosk, jest to trzydzieści do trzydziestu pięciu dni. Natomiast w zimie, gdzie tych obowiązków ma mniej, jest to około pięciu do sześciu miesięcy.
A, rozumiem. A czy to samo tyczy się królowej na przykład? Czy królowa, że tak powiem, te widełki, jeśli chodzi o długość życia, ma troszeczkę inne?
Królowa to jest od trzech do pięciu lat.
A, czyli zdecydowanie dłużej.
To jest już zdecydowanie dłużej.
Trutnie zakładam z racji tego, że prowadzą troszeczkę taki, e, można powiedzieć, wyluzowany tryb życia, żyją troszeczkę dłużej niż pszczoły robotnice.
Truteń jak spotka królową matkę pszczelą, to niestety po takim spotkaniu, po tej najważniejszej funkcji, którą, którą ma spełnić, ginie.
Dobrze, wydaje mi się, że możemy przejść teraz do laboratorium i porozmawiać nieco o właściwościach miodu. Zapewne większość z nas na pytanie o to, jak wygląda miód, powiedziałaby coś w stylu, no taki gęsty, słodki, żółto-brązowy płyn. No i po części mielibyśmy rację, ale nie do końca. W rzeczywistości miód przybiera przeróżne formy w zależności od tego, czym akurat w danym miejscu dysponują pszczoły. Dowodem na to są znajdujące się przede mną próbki miodów. Każdy z nich powstał na bazie nieco innych produktów. Mamy tu kolejno miód lipowy, nawłociowy, gryczany, spadziowy oraz rzepakowy. Różnice w przepływie światła przez każdą z próbek wynikają ze składu miodu. Ten bezpośrednio związany jest z gatunkiem roślin i wytwarzanym przez nie nektarem, który wykorzystywany jest w produkcji miodu. Wyjątek stanowi miód spadziowy powstający na bazie spadzi, czyli słodkiej cieczy wydostającej się z uszkodzonych przez mszyce liści i igieł. Chyba każdy z nas, jedząc miód, ubrudził sobie przy tym ręce i przekonał się, że charakteryzuje się on dość dużą lepkością. Taką własność miodu możemy wykorzystać do stworzenia tak zwanej leniwej kuli. Będziemy potrzebować dwóch kul o różnych średnicach, z czego ta mniejsza musi charakteryzować się dość dużą masą. Można ją zrobić na przykład z takiej piłeczki plastikowej, którą wypełnimy na przykład piaskiem bądź gipsem. Jeśli chodzi o większą kulę, ja osobiście wykorzystałem bombkę akrylową, e, którą możecie nabyć na przykład w sklepach papierniczych bądź florystycznych.
Oczywiście będziemy potrzebować także miodu oraz taśmy klejącej, żeby nieco uszczelnić naszą konstrukcję. Najpierw otwieramy naszą większą kulę i do jednej z połówek wsadzamy tą małą, ciężką kulkę. Następnie zalewamy ją miodem. Miód lejemy do momentu, aż wypełni on półkulę niemal w całości. Następnie zamykamy naszą kulę. Nasza kula zamknięta jest dość szczelnie, aczkolwiek, żeby upewnić się, że nasz, nasza konstrukcja się nie rozwali w trakcie doświadczenia, warto jest zabezpieczyć łączenie tych dwóch półkul taśmą klejącą. Leniwa kula jest już gotowa. Teraz będziemy potrzebowali jeszcze jakiejś równi pochyłej, po której będziemy mogli ją przetoczyć. Zanim pokażę Wam działanie leniwej kuli, przeprowadźmy próbę kontrolną i sprawdźmy, jak taka kula zachowałaby się, gdyby w środku nie było miodu. Jak widać, kula bez miodu swobodnie stacza się po równi pochyłej. Jeśli natomiast chodzi o samą równię, ja posiadam tutaj gotową konstrukcję, natomiast Wy możecie na przykład podłożyć coś pod nogi stołu albo wykorzystać deskę i podłożyć pod nią książki bądź karton. No dobrze, sprawdźmy, jak działa nasza leniwa kula. Lepkość miodu powoduje, że wewnętrzna kula bardzo powoli toczy się po ściankach zewnętrznej kuli. Skutkuje to przesunięciem środka ciężkości. W konsekwencji całość toczy się o wiele wolniej, niż mogłoby to wynikać z nachylenia podłoża.